Wioletta Ekielska, zapraszam na Infomagnes. W minioną niedzielę dwudziestego lipca w Wiśniewie odbył się ósmy Festiwal Kuchni Regionalnej z wiśniowym smakiem. Patronat medialny nad wydarzeniem objęła nasza telewizja.
Impreza, której celem jest promocja gminy Wiśniew oraz podtrzymywanie tradycji wytwarzania potraw, produktów i nalewek z wiśni, rozpoczęła się biegiem ulicznym, zaś później przeniosła się na skwer przed urzędem gminy. Jej najważniejszym elementem była ceremonia zasypywania wiśni, której dokonały lokalne władze wraz z zaproszonymi gośćmi, również z zagranicy.
Oprócz tego, że tak jak poprzednio robiliśmy tylko konkurs potraw, tak teraz już mamy konkurs potraw, konkurs nalewek, mamy bieg uliczny z wisienką w tle. Także mam nadzieję, że ten ósmy festiwal to dopiero rozbiegówka, to dopiero początek naprawdę świetnej, fantastycznej imprezy.
Kolejnym elementem było rozstrzygnięcie konkursu na najlepszą potrawę z wisienką w tle. W tym roku zwyciężył chleb z wiśnią przygotowany przez Koło Gospodyń Wiejskich z Radomyśli, a tuż za nim uplasowały się potrawy z K G W z Oknin Starych, kurczak w glazurze wiśniowej oraz K G W z Gostchorzy wiśnie w pierzynce. Ponadto w programie festiwalu znalazły się atrakcje dla dzieci i dorosłych, liczne zabawy i konkursy oraz występy zespołów. Każdy mógł też spróbować potraw przyrządzonych przez lokalną społeczność. Więcej informacji o festiwalu już wkrótce w magnes T V.
Mimo że ustawa śmieciowa funkcjonuje już rok, nie wszyscy zgadzają się z kosztami, jakie ponoszą. W Łukowie zawiązała się bowiem grupa inicjatywna, która w drodze referendum chce obniżenia stawek za śmieci.
Obecne stawki za śmieci wynoszą odpowiednio dziesięć złotych za odpady segregowane i siedemnaście złotych za odpady niesegregowane, zaś rodziny wielodzietne mogą liczyć na ulgi rzędu pięćdziesięciu i siedemdziesięciu procent w przypadku, gdy dane gospodarstwo domowe zamieszkuje cztery lub więcej osób. Z kosztami tymi nie zgadza się tak zwana grupa inicjatywna, którą tworzą mieszkańcy naszego miasta i którzy złożyli na ręce burmistrza wniosek o przeprowadzenie referendum w sprawie obniżenia tych opłat. Pismo zostało złożone jedenastego lipca i od tej daty grupa inicjatywna ma sześćdziesiąt dni na zebranie około dwóch i pół tysiąca podpisów pod wnioskiem w sprawie tak zwanego referendum śmieciowego. Czy jednak referendum dojdzie do skutku? Wszystko będzie zależało od Rady Miasta, która na jednej z jesiennych sesji poprze bądź nie obywatelski projekt uchwały dotyczącej referendum i zmian w opłatach. Jeżeli wniosek obywatelski zostanie poparty, mieszkańcy będą mogli ocenić wysokość opłat przy urnie. Jeżeli nie, trafi on po prostu do kosza. Jak potoczą się losy tej sprawy i co do powiedzenia mają na ten temat inicjatorzy i władze miasta? Do tematu powrócimy w przyszłości.
Powiatowy Urząd Pracy w Łukowie informuje, że osoby bezrobotne mogą składać wnioski o dotacje na rozpoczęcie działalności gospodarczej. Ten temat oraz inne dotyczące bezrobotnych poruszyliśmy w rozmowie z dyrektorem urzędu Stanisławem Puchem.
Pieniądze są przyznawane w ramach projektu Aktywność plus wiedza równa się sukces pod działanie sześć jeden trzy unijnego programu operacyjnego Kapitał Ludzki. Aby skorzystać z dofinansowania na rozpoczęcie własnej działalności gospodarczej, które wynosi maksymalnie dwadzieścia tysięcy złotych, należy spełnić kilka warunków, wśród których najważniejszym jest figurowanie jako osoba bezrobotna w Powiatowym Urzędzie Pracy w Łukowie co najmniej jeden miesiąc bezpośrednio przed dniem złożenia wniosku. Łącznie do dyspozycji jest półtora miliona złotych.
Jest to duża kwota w skali kraju, bo, bo w przypadku naszego urzędu, a to jest tak proporcjonalnie w całej Polsce, tych środków jest dwa razy więcej niż było na przykład w roku poprzednim. Bo te środki, które możemy wydać w ramach projektu systemowego, to jest około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent w ogóle środków na aktywizację bezrobotnych w powiecie łukowskim. W tym roku jest to w granicach sześciu milionów złotych.
Powiatowy Urząd Pracy prowadzi również inne działania aktywizacyjne dla bezrobotnych. Po szczegóły zapraszamy do odrębnego materiału w magnes T V.
dwudziestego trzeciego lipca swoje święto obchodzili łukowscy policjanci. Z tej okazji na specjalnym apelu odznaczono i awansowano najlepszych mundurowych.
Służba w tym roku obchodzi dziewięćdziesiątą piątą rocznicę powstania, gdyż dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku powołano Policję Państwową, która miała stać na straży bezpieczeństwa i porządku publicznego w drugiej Rzeczypospolitej. Formacja przez kolejne lata kilkukrotnie zmieniała swoją strukturę i nazewnictwo, jednakże dzisiaj wszyscy odwołują się do służby policyjnej sprzed blisko wieku. To właśnie w drugiej połowie lipca, w dniu powołania Policji Państwowej, jest obchodzone święto Policji.
Ostatnie badania opinii społecznej wskazują, że dziewięciu na dziesięciu Polaków czuje się bezpiecznie w swoim miejscu zamieszkania, a siedemdziesiąt jeden procent Polaków ufa policji. To najwyższy wynik od lat i wśród instytucji większym zaufaniem obdarzone jest tylko wojsko.
W Łukowie swoje święto uczcili zastępca lubelskiego komendanta wojewódzkiego policji, inspektor Jarosław Adamski oraz policjanci i pracownicy cywilni z Komendy Powiatowej Policji w Łukowie. Zaproszeni zostali również przedstawiciele pozostałych służb oraz urzędów. Następnie mundurowym wręczono akty mianowania na wyższe stopnie policyjne. Siedmiu policjantów oraz czterech pracowników cywilnych za wysoki profesjonalizm, wzorowe wykonanie obowiązków służbowych, zaangażowanie i inicjatywę zostało wyróżnionych przez lubelskiego komendanta wojewódzkiego policji nagrodami pieniężnymi. Ogółem w tym roku nominację na wyższy stopień służbowy otrzymało trzydziestu czterech policjantów.
Cóż, przede wszystkim zdrowia, ale tak naprawdę to satysfakcji w życiu zawodowym, w życiu prywatnym, tego, żebyście jak najmniej czasu musieli spędzać e, poza rodziną, poparcia właśnie rodziny, bo nie ulega wątpliwości, że bez tego ta nasza praca nie byłaby pewnie tak efektywna. No i cóż, spełnienia wszystkich marzeń.
Na zakończenie uroczystości zastępca lubelskiego komendanta wojewódzkiego policji inspektor Jarosław Adamski pogratulował wszystkim wyróżnionym i awansowanym policjantom oraz podziękował im za osiągane wyniki i zaangażowanie w walkę z przestępczością. Wtórowali mu pozostali goście i kierownictwo komendy, którzy dziękowali za służbę i pomoc niesioną mieszkańcom powiatu łukowskiego.
Motocykliści ze Stowarzyszenia Bears Riders odbyli niedawno wakacyjną podróż do malowniczej miejscowości Esztergom na Węgrzech. Towarzyszyła im nasza kamera.
Podróż, w której wzięli udział motocykliści Bears Riders oraz przyjaciele z Harley Davidson Club Poland, trwała od szesnastego do dwudziestego lipca. Docelowym punktem wyprawy był Budapeszt, stolica Węgier, lecz w międzyczasie motocykliści odwiedzili kilka interesujących miejsc po drodze.
No, ten pomysł urodził się wspólnie z prezesem Stowarzyszenia Bears Riders, czyli motocyklistów łukowskich. A, no i potem podjęliśmy decyzję o tym, żeby zorganizować taki wyjazd. No i udało się. Zorganizowanie takiego wyjazdu dla takich ludzi to zaszczyt i czysta przyjemność. Ja wiedziałem, że w tych ludziach jest pozytywna energia. Trochę jej pewnie od nich zabrałem, jak wampir energetyczny. O to mi też chodziło, ale tyle energii, ile jest w nich, to, to się nie mieści w głowie.
Pierwszego dnia wyprawy motocykliści pokonali trasę pięciuset kilometrów i zatrzymali się w malowniczej miejscowości na Słowacji, Moldowa nad Bodwą. Następnie wszyscy wyruszyli do Esztergom, głównego miejsca noclegowego. Esztergom to piękne turystyczne miasto leżące przy granicy węgiersko-słowackiej. Tam też na uczestników wyprawy w jednej z restauracji czekał wieczór węgierski zorganizowany przez gospodarza Józefa. Polacy mogli skosztować ostrych lokalnych specjałów oraz poznać kulturę i folklor Madziarów.
Organizatorzy wyjazdu zapewnili nam full atrakcji, oprócz tego wieczoru węgierskiego po przyjeździe zaraz. Następnego dnia, żeby odpocząć po tej wieczorze węgierskim, wybraliśmy się do lokalnego akwaparku. Super się tam bawiliśmy. Następnego dnia wyjechaliśmy do Budapesztu. Tak jak Sławek mówił, przejechaliśmy malowniczą trasą ze Esztergom do Budapesztu, zahaczając o Wyszehrad i tą miejscowość taką w stylu serbskim.
Motocykliści podczas swojej podróży zwiedzali wszystkie miejsca, jadąc zwartą kolumną motocyklową i niejednokrotnie budzili duże zainteresowanie wśród lokalnej społeczności. Ich podróż na Węgry zakończyła się pożegnalną kolacją, zaś cały pobyt został uznany za bardzo ciekawy, udany i interesujący. Motocyklistom towarzyszył również Sebastian Ignaciuk, dyrektor programowy magnes T V, który udokumentował cały wyjazd.
To był dla mnie zaszczyt, zarówno bycie z Bearsami, jak i Harley Davidson Club, dobrze zapamiętałem, Poland. Niesamowita grupa ludzi optymistycznych, naładowanych energią. No mam nadzieję, że kiedyś jeszcze będzie mi dane z nimi podróżować. Tutaj duży plus, pod wielkim wrażeniem byliśmy całej logistyki i organizacji.
Obszerna relacja z wyjazdu motocyklistów na Węgry już wkrótce w magnes T V.
Wakacje z Osirkiem to cykl imprez sportowo-rekreacyjnych organizowanych przez Ośrodek Sportu i Rekreacji w Łukowie. W ostatnich dniach odbył się turniej plażowej piłki nożnej i siatkówki.
Pierwszy rozegrany został czternasty turniej siatkówki plażowej o Puchar Dyrektora OSiR, który odbył się w sobotę dziewiętnastego lipca. Wystartowało w nim czternaście drużyn podzielonych na cztery kategorie, które rozgrywały mecze pod okiem sędziów Mariusza Kiełczewskiego i Marcina Zabłockiego. Rywalizacja toczyła się w kategoriach młodzieży do lat szesnastu, szkół ponadgimnazjalnych, kategorii Open i dziewcząt. Zaś wyniki przedstawiają się następująco. W pierwszej kategorii młodzieży do lat szesnastu zwyciężyła drużyna Miszcze przed S M G Trzebieszów, w kategorii drugiej szkół ponadgimnazjalnych drużyna Bartek i Przyjaciele przed zespołem Gołąbki. W trzeciej kategorii, w której zagrały zespoły Open, najlepsza okazała się ekipa U K F przed drużynami Atomowych Żółwi i Wnukami Proboszcza. A w kategorii dziewcząt triumfowały F C Ziarko przed Old Team i drużyną Dudusie. Drugi turniej w piłkę nożną dla najmłodszych rozegrano natomiast w środę dwudziestego trzeciego lipca. Rywalizacja toczyła się w trzech grupach szkół podstawowych rocznika dwa tysiące jeden dwa tysiące trzy, dwa tysiące cztery dwa tysiące sześć oraz dziewcząt. Łącznie wystartowało sześćdziesiąt jeden zawodników w jedenastu drużynach i rozegrano trzynaście spotkań, gdzie strzelono sześćdziesiąt jeden bramek. Zwycięzcami okazali się w kategorii szkół podstawowych rocznika dwa tysiące cztery dwa tysiące sześć D A F dwa przed D A F pięć i D A F jeden, w kategorii chłopców z rocznika dwa tysiące jeden dwa tysiące trzy F C Tajfun przed Tiger Team i F C Huragan, a w kategorii dziewcząt wygrała drużyna Tajfunki przed drużyną Prawdziwki. Rozgrywki sędziowała Magdalena Orzełowska, a zwycięskie drużyny oraz król strzelców z każdej kategorii otrzymali dyplomy i nagrody. Szczegółowe wyniki turniejów znajdują się na naszej stronie internetowej.
To już wszystkie informacje w tym tygodniu. Na kolejne wydanie Infomagnes zapraszamy już za tydzień.